Cześć kochani, wróćmy na podwórko ponownie polityki holenderskiej i pomyślmy sobie, pomówmy sobie o tym, czy może zmęczeni już jesteśmy trochę demokracją. No bo e, opowiem Wam o tym, jak to no, parę tygodni temu, ale jeszcze w kwietniu wyciekły tajne notatki z posiedzenia rządu, wyciekły do stacji telewizyjnej R T L News. I to były notatki sporządzane od maja do grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, a dotyczyły słynnej już afery zasiłkowej, o której też obszernie już mówiłam, kiedy to poseł C D A Peter Omtzigt dokonał, opi- znaczy opisał całą tę aferę, przedłożył Sejmowi i rządowi, ale to zostało odsunięte na bok i przez to też upadł rząd Marka Rutte. To wiemy, prawda? Pamiętacie? Ale wiecie, co jest rozczarowujące? Rozczarowujące jest to, że w momencie, kiedy wyciekły te notatki, no, no to może nie, ale sam fakt, że posłowie, parlamentariusze pytają, proszą o dokumenty, chcą sprawdzać, chcą patrzeć na palce, chcą się dowiedzieć faktu, chcą wiedzą, wiedzieć, na czym są oparte argumentacje rządu przy podejmowaniu pewnych decyzji, bo to jest ich praca, po to są wybierani przez ludzi w różnych okręgach, żeby ich reprezentowali i żeby patrzyli władzy na ręce, bo to jest władza ustawodawcza, prawda? Żeby patrzyli władzy wykonawczej na ręce, żeby mówili po prostu sprawdzam. To jest w ogóle sens demokracji. No ale tutaj rozczarowująca jest reakcja rządu i wielu ministrów, którzy byli po prostu wściekli. Jak to, jak to jest możliwe, żeby oni tutaj aż taką krytyczną postawę przejmowali, a nie lojalną wobec nich. No ale chwileczkę, to oni mają mieć lojalność wobec swoich wyborców, a niekoniecznie wobec rządzących, prawda? I tutaj no, premier Rutte się nie bardzo sprawdził, bo w sposób bardzo jednoznaczny pewnym posłom dał do zrozumienia, że on absolutnie nie ceni tej postawy. Ja już nie mówię o, o, o Peterze Omtzigcie, który zupełnie na bok został odsunięty, ale również o innych. No i właściwie należy się zastanawiać, jak to, jak to premier niezadowolony, dlaczego niezadowolony, o co tu chodzi? O imago? O, o to, żeby się coś nie pojawiło w prasie, telewizji, w internecie? O jaką rację tu chodzi? No, chodzi po prostu o to, żeby kryć swoich urzędników, prawda? No, ale zbyt uczciwe to nie jest. Był minister w tej, tej konkretnej sprawie, o której mówię, tych, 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 tej aferze zasiłkowej, minister sprawiedliwości, pan Grapperhaus z C D A, no zaczynał się łamać, mówił, no nie, no ale tak nie może być, to, to, to jednak przysługuje, bo to zapewnia konstytucja, prawda? Konstytucja holenderska, zresztą nie tylko, zapewnia parlamentarzystom dos- możliwość dostępu do wszystkich możliwych dokumentów, również yy, nawet tych tajnych, czy związanych z obronnością kraju. No ale niestety szybciutko przystał e, na, na to, co twierdzi, znaczy złamał się, no bo potwierdził zdanie premiera Rutte, jak i innych ministrów. No i również ministrowie De Jong i, i, i De Jonge i ministrowie i minister Hoekstra, obaj z C D A, no zajęli się bardzo intensywnie, tak jak pomówili po holendersku, sensibiliseren e, słynnego naszego posła Petera Omtzigta. No, co to znaczy sensibiliseren? Wyczuli, wyczulić go chcieli na co? No, kochani, pytanie, na cóż to on to takiego miał być wyczulony, skoro on po prostu tylko mówił sprawdzam. A wiadomo, że w tej aferze było sporo ofiar, prawda? E, aferze finansowej. No więc tego typu postawy krytyczne nie są cenione. Mamy też w rządzie sporo oportunistów, na przykład pani Sigrid Kaag z D sześćdziesiąt sześć, no niby taka postępowa dama, ona mówi, że no nie, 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 no to trzeba, trzeba koniecznie, bo to przysługuje konstytucyjnie, ale jednocześnie bardzo szybko dodaje, no tak, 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 ale trzeba jednak jakieś kary, jednak trzeba jakieś takie linie stworzyć, pewne granice stworzyć, do pewnych granic jest to możliwe. Tak więc wiecie, to tak wygląda, gdyby, jak gdyby rządzący również, politycy współcześni trochę męczyli się tymi wszystkimi regułami, które stwarza demokracja. No i oczywiście jednym z argumentem premiera Rutte było, no tak, no ale też jest dyscyplina partyjna. No oczywiście, że jest dyscyplina partyjna, ale na przykład Peter Omtzigt z C D A nigdy nie głosował inaczej niż głosowała jego partia. On tylko po prostu sprawdzał. To jest jego święte prawo. Także um, są dość to, um, ja myślę, że to są sytuacje, które są, które w tej chwili wydarzają się nie tylko w Holandii, a w Holandii jeszcze dość, dość łagodnie to przebiega. No i teraz co się dalej dzieje? No to jest takie, to jest takie swoiste, swoiste trzęsienie ziemi, no bo ludzie oczywiście tracą zaufanie. Przed chwilą były wybory. Teraz jest taki pan, który się nazywa Herman Tjeenk Willink, no i ma teraz ciężko, ciężki orzech do zgryzienia, bo on, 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 on ma za zadanie no, pomóc w formowaniu nowego rządu. No a tutaj e, e, coraz większy brak zaufania do siebie nawzajem, prawda, rząd a Sejm. No i teraz nagle premierowi Rutte z pomocą przychodzi właśnie ten wyciek, ten, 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 e, tych informacji, do, to jest absurdalne, ale z pomocą przychodzi Machiavelli, dlatego że w tych notatkach, e, z tych notatek można było wywnioskować, że nie tylko jego ministrowie z W W D no, są tutaj odpowiedzialni za to, że nie tylko tam były niedopełnione czynności sprawdzające, ale również w tym maczali palce ludzie z D sześćdziesiąt sześć, ludzie z C D A, ludzie z Unii Chrześcijańskiej. Więc oczywiście wina podzielona jest niczyją winą i tutaj premier Rutte może liczyć, ma nadzieję na większe zaufanie. No ja stawiam tutaj znak zapytania, tak szybko się o tym nie zapomni. Ale teraz jeszcze, no chyba troszeczkę was jeszcze pomęczę, no posłuchajcie jeszcze chwilę, no bo ten rząd ma być sformowany, a tutaj takim kluczowym elementem jest partia C D A, bo tam na topie to się dzieją straszliwe rzeczy, kochani. To właśnie Omtzigt pochodzi z C D A, ale pan Hoekstra i pan, pan Hugo de Jonge, którzy jego na bok odsunęli w sposób bezpardonowy, teraz walczą znowu między sobą. I jeżeli teraz członkowie partii z różnych prowincji czy w ogóle zbuntują się przeciwko panu Hoekstra, no to może dojść w ogóle do nowych wyborów i to sformowanie rządu będzie daleko odsunięte. No ale prawdopodobnie C D A jakoś weźmie się w kupę i, i do tego nie dojdzie. No, ale jest podzielona. Poglądy są podzielone. No i właściwie już tak, żeby reasumując, takie wiecie, jak gdyby mamy do czynienia teraz z takim yy, no, innym sposobem myślenia o rządzeniu, jak gdyby takim, taką ucie- takim chowaniem głowy w piasek, prawda? Bo jeżeli są problemy, to trzeba je rozwiązać, to trzeba je zdefiniować. A politycy wolą o tym nie myśleć, jakoś gdzieś tam z boku, to za, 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 może się, może się Sejm jakoś nie dopyta. To nie jest, to nie jest to, co było dziesięć czy piętnaście jeszcze lat, lat temu. I takie ukrywanie czy uciekanie przed prawdą zostało nazwane w Holandii tak potocznie doktryną Rutte. To się oczywiście też dzieje na poziomie lokalnym, w gemeenteradach. No, nie jest to zjawisko w żadnym wypadku pozytywne. No i tak na zakończenie Wam powiem, że właśnie ten kanał, znaczy R T L News zostaje, oczekuje teraz na spotkanie z jakimś wysokim funkcjonariuszem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, żeby tę sprawę wyjaśnić, ale już na swojej website zapowiedziało, że broń Boże, po dziennikarsku nie wyjawi swojego źródła, bo ma to zagwarantowane w prawie holenderskim. Tak więc, kochani, dobrze, że są tacy dziennikarze, dobrze, że są tacy politycy, którzy mówią sprawdzam. No ale niedobrze, że e, zaczynamy bać się demokracji, i, a, bo przecież chyba najważniejszą rzeczą, najważniejszym zadaniem takiego Sejmu jest to, żeby móc w nim w sposób może nawet dość drapieżny, ale prowadzić y, sensowne, merytoryczne dyskusje oparte na faktach i poparte argumentami. Czy się mylę? Dziękuję.